Houston, uh, Tranquility Base here. The Eagle has landed.
Także jak się zapuszcza brodę, chce być się inny od innych, to trzeba pamiętać też, że spinanie gumką brody niszczy brodę, po prostu łamie. Codziennie zmieniając gumki, nakładając gumki inne, cały czas nie wypada. Łamią się po prostu włosy. A włosy są takie strunowe, takie sztywne. Jak włosy siwieją, nie wiem, kto ma z was siwą brodę, to one się robią takie, no, nieprzyjemne nawet czasami w dotyku, takie sztywne i łamiące się. Używam jakichś tam odżywek i w ogóle, ale jednak nie zapuszczam tego warkocza. Zapuszczę sobie, jak kiedyś miałem taką jedną bryłę. Także trzymajcie kciuki i lecimy z tematem. Kurwa, czy ja wszystko muszę na tego YouTube'a nagrywać? Oczywiście. Dobra, jest lustro, muszę się skupić teraz na lustrze. Wracamy do starych kształtów. Trzymajcie kciuki.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Mm. Nie jest tak najgorzej w sumie. Patrzcie, jak ona, ta broda aż trzeszczy, patrzcie. Ona aż taka trzeszczy. Ona jest pewnie takie...
Babka się pewnie wkurza. Bo deszcz pada.
Czemu? No nic nie zrobimy, kochanie. Mm-hmm. No. Pięknie zrobiona. Jutro jeszcze może do barbera podskoczę, chociaż zobaczymy, jak się będę jutro czuł. Czy będę miał ochotę na jakieś rozmowy z barberem, jak to introwertyk, ale chyba tak. Taki fajny jest u nas. Fajny, samą taką fajną brodę. Mówię cicho, bo moja myśli, że znowu mi odwaliło, bo gadam znowu coś do YouTube'a. Tak filmik zobacz. Także nie jest najgorzej. No dobra. A to sobie później. Żarci głupi. Stary broda. Pozdrawiam serdecznie czule.
Oh my!
No okej, jeszcze mi zostało trochę do golenia, ale
What is that?
jest najgorsze.
Także pompeczki, robimy cały czas pompeczki. Ja i tak będę ślepy kiedyś. Coś trzeba robić, ja mówię. Jak się nie robi to tego, co się lubi, to życie nie ma smaku. Pozdrawiam serdecznie, Czule Broda U K, trzymajcie się, pozdrawiam. Bang.